A więc dzień dobry, witajcie z tej strony Paliona. Dzisiaj zagramy sobie w Blitz SG na serwerze MySG. Już się ogólnie arena zaczęła, także nie zdążyłem nawet <laughs> zebrać itemów ze środka, ale nieważne. Chciałem was tylko na samym początku przeprosić za to, że jestem trochę zakatarzony i możemy trochę inaczej słuchać, ale mam nadzieję, że nie będzie to przeszkadzało. Chcecie kolejny odcinek, to 200 lajków i będzie kolejny odcinek, także lajkujcie, udostępniajcie, no i subskrybujcie i bądźcie na bieżąco. Dziękuję za 300 lajków, które wbiliście w jeden dzień pod specialem, pod moim stanowiskiem. Dziękuję wam bardzo niezmiernie. Dzisiaj będzie live, ale nie wiem dokładnie o której, także zaglądajcie czasem na kanał, będzie dzisiaj live na pewno. Fajnie jakby było więcej osób niż wczoraj, ponieważ wczoraj było tak z 30 osób na live, także było trochę kiepsko i mi bije skillofa, nie bij mnie, stary. Proszę, zostaw. Nagrywam, stary, no kurde, chcesz być na YouTubie. Będziesz dłużej... O, mam łuk, lol. W ogóle chyba klasy nie zdążyłem, a nie, bo tu nie ma klasy, ja gadam w ogóle, palion. Jezus, drzewa. Proszę. Jakiś lag był. Dobra, ja zwiewam z tej dżungli. O, dobrze, ktoś zginął, mam teraz przyspieszenie, sorry za katar, kurde. Ale to nie moja wina, po prostu taka pogoda i tyle. Jeszcze trenuję na dworze, także nie jest zbyt fajnie. Będę wznawiał serię z widzami, czyli będę z wami nagrywał jakieś może mapki czy coś w tym stylu. I chciałem się jeszcze was zapytać, czy chcecie serię na modach. Serię na modach, ponieważ no jeżeli chcecie, to ja ogarnę jakąś fajną tą serię, jakąś paczkę i tak dalej. Także piszcie w komentarzach. A i mój miecz, kurde, zwiał mi. I jeszcze co ja chciałem wam powiedzieć, że nasz nowy dom, ta seria, co się wam niezmiernie spodobała. Będziemy dzisiaj nagrywali, ale jak nie zdążymy, bo nie wiadomo, czy będzie ekipa, nie? To zależy, bo to trzeba mieć przynajmniej z 4 osoby, 5, aby nagrać taki odcinek, także jednak jest to trochę pracy. No ale zobaczymy, co będzie potem. Że jednak jest to trochę roboty. O Jezu, wystraszyłem się barana, Boże. Ja pierdzielę. Co się stanęło teraz? Dobra. Bo skrzynki są, teraz idziemy kogoś zabić. Mamy niestety tylko drewniany miecz, także nie jest zbyt fajnie. Jest coś, kuźwa, tu są jakieś... Dobra, skrzynka. No nie, ale spodnie jedynie mamy. Jakieś kurde magiczne ciężarówki tu są, trzeba stąd zwiewać. O, tam ktoś jest. Nie, to blisko jest osoba. Dobra, to lecimy ją zabić. Czemu tu się respią zwierzęta tak z dupy przed moją twarzą? 3 skrzynki tu są. O kurde, o kurde. Pierwszy raz mam perły tutaj. Jeszcze nigdy tu nie miałem pereł. Jakie ity teraz mam? Nie, przecież oni... Jak oni mnie zauważą, to przecież zginą od razu. Przecież na widok mój. Jakie itemy, ty. Lecimy ich zabijać teraz. No co my będziemy... Jezus.
Tam jest, tam jest, dobra, lecimy go zabić, szybko. Dawaj, dawaj, Palion, kiedyś uzia... U góry jest. Jaki typ mi... Jaki koleś! Przecież ten typek ma takiego seta, ale słabo się klepie. A więc mam szansę... No wygrałem, wygrałem, typ, dawaj, dawaj. Klepotana, my friend, giniesz. LOL! Nie wiem, czy on się odpalił, czy co to jest, że nagle tak nawala teraz. Nie mogę szybko, mogę szybko biegać. Nie, jak on mi ucieknie, no to będzie straszne po prostu. Skracamy kąt. I ile ma? Nie, no nie gadaj. Wnerwia, właśnie to mnie wnerwia w Blitz SG, że oni zawsze tak uciekają. To mnie strasznie, ale to strasznie denerwuje. Że oni tak uciekają ciągle non stop, biegną se i się nie zatrzymują. Patrzcie, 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 ginie, ginie. No, nareszcie. W końcu przyszedł jego koniec życia, także umarł kot w butach. Ale naprawdę tak mnie denerwuje Katar, że to jest straszne. Jak mi wbija za pleców! Stary, mówi się jak się od tyłu, to co tak od tyłu? Kuźwa, nie można tak. Nie dość, że jeszcze Stevie. O, zginął kolejny, jak miło. Jabłuszka, nie no, rewelacja. I to chyba moja najlepsza arena w życiu normalnie tutaj. Nie miałem jeszcze nigdy takich itów. Tylko jeszcze mam nawet na kurde, mam na miecz diaksowy, tylko muszę sobie zenchantować. Czemu ja wywaliłem ten hełm? Oj, palion, palion, palion. O, dwóch graczy tylko pozostało, to mamy szansę to wygrać. Jak mi... Nie, zginę. Ja miałem tylko dwa serca. Co ja zrobiłem? Dobra, to widzimy się na drugiej arenie. Dobra, arena tutaj już wystartowała. I już mnie gonią, a nie moja skrzynka. Wylatuj mi, moje, moje, moje będzie. Ja jestem szybszy, przyjacielu. Nic mi nie ukradniesz. O nie, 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 nie. Czemu go nie mogę jeszcze? Nie mogę mieć z Afroamerykaninem tutaj soja. Co za gangster skoczył na połamanie nóg. A tu jeszcze była kolejna skrzynka, ale Afro nie zauważył. Dobra, to uciekamy już, uciekamy na razie. Uzbrojmy się tutaj w cierpliwość i trzeba uzbroić się też w zbroję w sumie, żeby nas tak szybko nie poza... O, kolejna skrzynka. Palion, mamy sokole oko, jak widzicie. Wszystko tutaj widzę wokół, ale i ty już naprawdę dobre. Tam ktoś jest, tam najbliżej. Dobra, to uciekamy tędy. Chodźmy, o, kolejna. Ty, ile tych skrzynek, ale kurde, nic w niej nie było w sumie, także nie ma z czego się cieszyć tutaj. Lecimy dalej. Ale tutaj pełno tych piorunów jest strasznie, to jest... O, jakaś jaskinia, uwaga, zobaczymy, co tam będzie. Coś się pali, w jaskini się pali. O kurde, obsydian, uwaga. Po co mi to? Nie ma zwykłych, ja chcę zwykłe skrzynki.
A tam jest zwykła, u góry. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Mam nadzieję, że jak jest w takiej komnacie skrzynka, to ja myślę, że będzie lepszy, że lepsze itemy tutaj będą. Tak mi się wydaje przynajmniej. Nie. Lepszych itemów tutaj niestety nie było. Dobra, trzeba jakoś zejść teraz. Jak najszybciej. I teraz idziemy już pozabijać, nie ma co czekać. Nie ma co zbierać ciągle tak długo itemów. Ale gdzie tu wyjście jest? Tak ciemno tu jest. O dobra. Ja pierdzielę, wchodzę, a nie... O nie, lol. A, nie ma soja, przyjacielu. Nie można tu na tym serwerze soja. Niestety. Dobra, zginął. Dziękujemy bardzo. O, ale jeszcze taki mieczek, nie? Rewelacja. Zaraz się okaże, co tu się będzie dalej działo. Tylko musimy jeszcze spodnie nam rok. No to będzie potem rewelacja. Co ciup. Aha, to jest jakieś tylko przejście. O nie, jest tu kurde jakiś cave. Damy radę. Jest ciemno, nic nie widzę. Aha, lol. Tu nie wejdę. Dobra, uciekamy stąd. Uciekamy. Jezus, jak się wystraszyłem szkieleta. Ja pierdzielę. Czy ja tu widziałem nick? Nie, tu nie ma niku. Uciekam. Nie, to tu ktoś był. Patrzcie, tu ktoś jest. Widziałem przed chwilą nick. No widziałem nick jak za normalnie ten. Coś widziałem. Dobra, tu jest jakaś skrzynka. O, ale jabłek mamy, o kurde. Co mogę nawet już zjeść jedno. To jest dobry plan. Dobra, to idziemy po prostu atakować, bo chyba nie znajdziemy tutaj nikogo. Ale mnie naprawdę ten katar denerwuje. Przepraszam was, ale to niestety nie moja wina i mam nadzieję, że nie będziesz... Ja teraz tu nie wyjdę. Dobra, wyjdę. Już ja pierdzielę. Ale stresik, mam to wygrać. Muszę to wygrać. Poprzednią arenę prawie wygrałem, ale to dwie areny takie rewelacyjne. A nawet nie ma żadnych prób ani nic. Wszystko tak na jeden raz i easy. Dobra. I tam, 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 tam. Biegniemy do góry, do góry, do góry, do góry. I coś zaraz tutaj znajdziemy i kogoś zabijemy, zobaczymy. Ja tu jestem taki gangster. Ktoś na dole jest. Jaka tu jest chałupa? O, tam na dole. Ale kurde, tu jest jakieś zamczysko, tu jest pełno rzeczy. Jak ja tu mam kogoś znaleźć? Kolejne. Pewnie już... O, ktoś zginął tu. O, nawet spodenki są. Spodnie, gdzie wy jesteście? Dobra. No dobra, idziemy, idziemy dalej. Wo, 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 wo. Jaki to jest typ? Lol. Nie mogę go zabić. Ale fajny on ma ten... uzbrojenie i mnie zabił. No to co? No to dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jestem teraz takim choćby duchem, ale trochę mnie tam widać. Także dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał, także zostaw kciuka w górę, subskrypcję. No i widzimy się do następnych odcinków. 200 lajków to będzie kolejny odcinek. Wbijajcie na grupę na Facebooku, na fanpage, zalajkujcie fanpage'a. Dzisiaj będzie live, nie zapomnijcie o tym. Wbijajcie, zerkajcie na kanał. Także dziękuję za oglądanie. No i widzimy się w następnych odcinkach. Także cześć.